Hejka! Dzisiaj będziemy się bawić w szkołę. Będziemy robić język polski, a ja będę nauczycielką. Abracadabra! Wow, nowy strój! No to zaczynamy!
I o, do szkoły, szybko, szybko wstawaj! O matko. O, do szkoły trzeba. No nie, nie. Coś muszę wymyśleć, dzisiaj nie pójdę. Wiem, mam pomysł. Powiem, że jestem chory. Synku, synku, już wstałaś? Wstałeś? Mamo, o mamo, umieram, umieram. Jak umierasz? Co ty gadasz? No mówię ci, no. Do szkoły dzisiaj nie mogę iść. Mój synku, jejku, odpocznij sobie. Dobrze, nie pójdziesz do szkoły. No, chyba nie pójdę, no. No zobaczymy, zobaczymy. Zaraz przyjdę, poczekaj. Synku, synku, masz tu herbatkę. I o, proszę, zaraz ci przyniosę, termometr ci przyniosę, poczekaj. Wypij sobie herbatkę. Masz, zmierz sobie gorączkę, a ja tam poszukam jakichś leków albo coś, no. Zaraz przychodzę, no i o, zaraz przychodzę. O, ciepła herbatka i termometr. No to robimy gorączkę. 41, 41, mamo, umieram, umieram. Zobacz, 41 stopni. Ciepła herbatka i termometr.
No,
No to robimy gorączkę.
to jest cwaniak, ja go znam. Podsłuchuję go. O, co robi? Ta, gorączka na herbacie.
41, 41.
To jest stary sposób, mi nie nabierze.
Mamo, umieram, umieram.
Ja mu dam popalić zaraz, zobaczycie.
Zobacz, 41. No i jak tam, synku? Mamuniu, zobacz. 41 stopni. To już jest. O, widzę światełko. Co ty, Igor, głupot gadasz? Tak? Dobra, taka masz gorączkę, to ci powiem co. Dzwoniłam do szpitala, jedziemy i dostaniesz 10 zastrzyków w dupsko. <gasps> 10 zastrzyków w dupsko? Nie, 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 mamo, mamo, nie, nie. Patrz, już mi lepiej, zdrowy jestem, zdrowy. <laughs> No, wszystko widziałam. Ty, cwaniaczku, marsz do szkoły.
Ty, Bartuś, w ogóle zapomniałem, jaka to będzie lekcja, no? Ja mi przypomnij. Ty, pomidor, wiesz, że ja też zapomniałem? Ale wiem, kto wie. Gosia, Gosia, jaka teraz będzie lekcja? No chłopaki, no wiecie co, no nic nie wiecie. No oczywiście język polski. Też mój kochany. Ja wszystkie lubię lekcje, wszystkie, całą szkołę. Ty, Bartek, słyszałeś ją? Normalnie całą szkołę kocha, chyba normalnie coś tam w jej głowie nie bardzo, nie? <laughs> No, chyba tak. Taka szalona jest z tą szkołą, daj spokój. Kto by tak lubił się uczyć?
O, dzisiaj się nie spóźniłeś do szkoły.
No, nie spóźniłem się, bo wiesz co? Chciałem udać, że jestem chory, wiesz? I tak sobie wziąłem termometr na ciepłą herbatę, że niby mam dużo stopni, ale mamuśka mnie wyczaiła, bo mnie podsłuchiwała. I powiedziała, że normalnie dostanę zastrzyk w pupę. I się wystraszyłem i przybiegłem do szkoły. Wiesz?
O, to nieładnie tak nie chcieć iść do szkoły i coś sobie wymyślać.
O, ty bawisz się w Gosię? Dawaj, dawaj, no, siadaj, siadaj, już uczymy się, no niech ci będzie, no.
Okej, idę już.
Ty, pomidor, tak mi się nudzi, wiesz? Jeszcze pani nie ma, patrzcie, zaraz sobie kogoś rzucę. Będzie siup.
O nie, kto we mnie rzucił?
Marysia, ja widziałem, to był Bartek.
Bartek, bo zaraz ci oddam.
O, już się boję, zobacz. Uuu, aż się trzęsę. Wiesz co, Marysia? Wiesz co? Na pewno we mnie nie celujesz, na pewno.
To szykuj się, zieleniasty.
Nie, nie trafisz we mnie, na pewno nie trafisz. O nie, ale dostałem! O, Bartek, jak zwykle padłeś. Trafiony, zatopiony. Marysia, co się śmiejesz, Marysia? No, trafiłaś go, mojego kumpla. Polek na polu bitwy. Bartuś, pomszczę cię! Robię wystrzał! Fiu!
Już rzucam.
Wow, wow! Sabinka, ale masz cela! Taki duży pomidor w niego nie trafić! No nie, zadarłaś nie z tym gościem, co potrzeba. Wiesz, że jak ja się zdenerwuję, to będzie zemsta! Bitwa na kule papierowe! Puu! Au!
Na kulki!
Wow, wow, ale był strzał. Wow, to chyba Sabinka mnie załatwiła. Super rzut, Antka!
Kto we mnie rzucił? Pomidor i o, który z was?
Pani nauczycielko, to nie my, naprawdę, to nie my, no.
No to kto to rzucił?
O, przyznaję się, to ja, ale no, nie chciałem, taka bitwa wyszła i to było niechcący, taka bitwa.
Antek, nie spodziewałam się u ciebie takich rzeczy. No to co to za bitwa? Kto to teraz posprząta? Kto tą bitwę rozpoczął? No to taka cisza. Wszyscy macie karę.
Ale pani nauczycielko, ja w ogóle nie rzucałam, w ogóle.
No wiem, wiem, Gosia, ty jesteś grzeczna. No to każdy dzisiaj będzie miał dyktando i miałam to w planach.
Buuu. O, dyktando, super, ja się cieszę. Bartuś, słyszałeś? Ona się cieszy. Naprawdę jest nienormalna chyba, nienormalna, no szok.
Ale najpierw sprawdzamy obecność. Antek.
Obecny.
W takim razie trzeba dać plusik. Bartek.
Obecny.
Bruno.
Obecny.
Gosia.
Obecna.
Io.
Obecny.
Marysia.
Jestem, jestem.
Pamela.
Jestem.
Patryk.
Jestem, pani nauczycielko, jestem.
Piotrek. A nie.
Jestem.
Sabinka.
Obecna.
Tosia.
Obecna.
Tuluś.
Ruf, ruf. Obecny.
No dobra, teraz zaczynamy dyktando. Dyktando będzie krótkie, ale treściwe.
Uwaga, wszyscy piszemy. Wróżka wróży, czy mróz duży?
O Jezu, Jezu, jakie to trudne. Bartek w ogóle znowu się wywrócił z wrażenia. Pani nauczycielko, prosimy jeszcze raz, bo to takie trudne było.
No to uwaga. Wróżka wróży, czy mróz duży?
No spoko, ja już zaraz napiszę. Luzik. O matulu, o matulu, wróży, bróży, próży. Co to tam w ogóle mówiła? No Tuluś, ja tego nie dam rady. No to jest mega trudne dla mnie, mega trudne. No nie, no nie. Chyba trochę spojrzę sobie do Tulusia.
I o, zaglądamy do swojej karteczki.
Oj, tak, przepraszam, oczywiście, przepraszam, przepraszam. Ale zdążyłem podpatrzyć.
No to teraz sprawdzamy, czy dobrze zrobiliście. Gosia, super dobrze.
Dziękuję, dziękuję.
Tosia też dobrze.
Dziękuję.
No Marysia, ty masz jeden błąd przy mróz.
Ojejku, no dobrze. No dobrze, no trudno się mówi.
No ale na szczęście, że tylko jeden.
A ja?
O, a ty, Sabinka, masz dwa we wróżka.
O, no trudno, no dwa, sporo.
Antek, ty zrobiłeś dobrze.
Super, ekstra, świetnie.
No Piotrek, ty masz dwa błędy. Przy z.
O, powinno być z kropką, wiem, spojrzałem u Antka. No, przepraszam, no dwa błędy. A ja?
Ty masz dobrze.
Super, dziękuję.
A ty, banan, masz jedną przy mróz.
O nie, wiem, ukreskowane. Kurczę, no. Wiem, kurczę, przepraszam.
I o, tylko jeden błąd przy duży.
Tak? O.
Ale dziwne, to samo u Tulusia. Ale okej.
<laughs> Okej.
Bartek, ty masz dwa błędy.
O, które?
To i to.
A, powinno być ukreskowane. No nie. A ja, pani nauczycielko?
A ty, pomidor, już masz aż trzy.
Trzy, które?
Ten, ten i ten.
O nie, trzy błędy, najwięcej, ale mi nie poszło.
Najgorzej poszło pomidorowi. No to pomidor, napisz mi na tablicy róża.
Oj, idę, idę. Róża, o ja cię nie mogę. Mam pisać róża, tak? Róża.
Tak.
No spróbuję, okej. Czy dobrze?
U miało być całe z kreseczką.
O nie, no znowu błąd, znowu błąd, no nie wytrzymam.
Pomidor, masz tu elementarz i czytaj dużo w domu.
Naprawdę?
Tak.
No dobra, to biorę, okej. O ja cię nie mogę. Nie wytrzymam, co za dzień. Patrz, Bartuś, co dostałem. Normalnie encyklopedię. Do czytania chyba. No co ty pamiętasz, to jest elementarz tylko. Tylko? Nici z mojego grania na kompie. O.
No dobrze, kochane dzieci, do zobaczenia na kolejnej lekcji.
Do widzenia, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia.